Kotboy i Skoko-Dożer. Wow, odnowili w końcu muzeum. Wszystko wygląda teraz jak nowe.
Tak długo było zamknięte. Chcę zobaczyć, co się zmieniło.
Patrzcie, jest sala naukowa! Na pewno mają tam mnóstwo fajnych przycisków, przełączników i dźwigni.
Chodźmy! Wow!
Wow!
Nikogo tu nie ma. Pierwsi to wszystko oglądamy.
Wow!
Ha? Wow! Ja pierwszy! Będę w tym naprawdę dobry.
Szybko ci poszło. Moja kolej!
To był błąd. Zagram jeszcze raz.
Dobra, czas dać komuś innemu spróbować. Może Gregowi pójdzie lepiej.
Co? W życiu! Patrzcie na to! Zrobiłem to specjalnie. Przygotowałem wszystko dla Grega.
No dalej, Greg.
Wow! To lotpak? Super!
Ha? Popatrzcie, ściana nie powinna być pęknięta. Remontowali muzeum kilka miesięcy. Może ktoś próbuje się tu włamać.
Ale kto chciałby się włamać do sali naukowej? Romeo!
Powinniśmy
sprawdzić to w nocy! Pidżamersi świat ratujmy! Nową zagadkę rozszyfrujmy!
Nową zagadkę rozszyfrujmy!
Nadeszła już noc. Nasza drużyna dzielnych bohaterów gotowa jest zmierzyć się z wszelkimi złoczyńcami, którzy jak zwykle chcą zepsuć wszystkim dzień. A Maja to teraz...
Sowella!
Tak!
Greg to teraz...
Gekson! Tak!
Connor to teraz...
Kotboy!
Czyli Pidżamersi!
Czyli pidżamersi! Wow! Co to było?
Sprawdźmy! Weźmy Sowellot!
Wow!
Widzę go!
Właśnie tam jest sala naukowa. Musimy powstrzymać Romea.
O, to pidżamersi! Popatrzycie sobie, jak zabieram mój lotpak!
Lotpak? A po co ci odrzutowy plecak?
Myślicie, że tak sobie będę chodził i rządził światem? W życiu! Będę latał! A, i będę podrzucał ludziom do kominów różne bomby zapachowe dzięki mojemu genialnemu niuchodmuchowi. Wtedy wszyscy skupią się na odświeżaniu powietrza i nikt nie powstrzyma mnie przed zapanowaniem nad światem!
To będzie katastrofa! Pidżamersi, trzeba zatrzymać boksujące rękawice. Super kotoskok!
A dzięki mnie Romeo nie będzie widział, co robimy.
Hej, a co ty tam kombinujesz?
Niedługo się dowiesz, Romeo.
Co?
A już za chwilę pokonam cię twoją własną bronią, Romeo! Super Gecko siła! Tak! Ups!
Uważaj, Gekson!
Puści ją!
Super Gecko chwyt! Na szczwane jaszczurki, patrzcie! Na tej rękawicy z buldożera Romeo można całkiem fajnie skakać! To skokodożer!
Naprawię mój buldożer, a wtedy wam pokażę, pidżak kluski!
Peleryna mi utknęła!
Szybki jest, ale ja też będę szybki dzięki skokodożerowi! Trzymaj się, Sowello, już za chwilę cię uratuję! Kotboy, co ty tam robisz?
Dobrze wiesz, że to ja potrafię skakać jak kot, więc pójdzie mi najlepiej.
Co? Widziałeś, że dobrze mi idzie.
To zaczynamy! Kotboy na ratunek!
Kotboy! Muszę się od tego jakoś odczepić. Tak! Ha? Nie!
Kotboy na Kotboy na... Kotboy na...
Dobra, słuchaj, lepiej pozwól...
A, mój buldożer znowu działa! Już wkrótce cały świat pozna mój niuchodmuch!
Niuchodmuch? Fuj! Zatrzymajmy go, pidżamersi!
Jasne, Sowello! Jak tylko dogonię Romea na moim skokodożerze, na żarłoczne żaby, Kotboy, oddaj mi go!
Nie wiesz, jakie to trudne, Gekson. Lepiej zostaw to mnie.
Ale to ty ciągle z niego spadasz!
Wiem i nie chcę, żeby spotkało cię to samo! Ups!
<laughs> Oj, Kotboy, ty śmieszny koteczku!
Kotboy, nie skacz tak po Sowellocie!
Już dobrze! Uratuję cię! Aaaa! Aaaa!
Super Gecko Fonośmig!
Aaaa! Dzięki, Gekson.
Wow, muszę się stąd wydostać. Ha! Teraz mogę cię powstrzymać, Romeo!
Tym razem to ja zatrzymam Romea na skokodożerze!
Czekaj, Gekson, ja to zrobię.
<clears throat>
Już to ogarniam.
Nie, wcale nie! Jak tylko się odbijesz, to...
Co ty wyprawiasz, ty nieznośny kociaku?
Kotboy, oddaj mi już ten skokodożer! Ja dam radę powstrzymać Romea!
Nie, Gekson! Tylko ja! Kotboy!
Dobrze. Jeśli nie dasz mi skokodożera, to w takim razie użyję lotpaka.
Nie, Gekson, uważaj! Ten lotpak jest bardzo niebezpieczny.
Hej! Wow! Wow!
Tylko mi go nie zepsuj, obślizgła jaszczurko!
O nie! Gekson zrobi sobie krzywdę! Trzeba było pozwolić mu wziąć skokodożer.
Kotboy, pomóż!
Spokojnie, Sowello, zaraz się uwolnię.
W końcu! Super sobie skrzydła! O! O!
Ups! <laughs> Dzięki, Sowello! Ten lotpak dość ciężko...
Ha! Nareszcie mam swój lotpak! A teraz przejmę kontrolę nad światem! Okej, powinienem zacząć od nieboślizgo gąbki? Albo może od ściskotronu? A, chwila! Miałem użyć niuchodmucha! Jestem genialny!
I co teraz zrobimy?
Mam już pomysł!
Mówisz poważnie? Znowu chcesz skakać na tym skokodożerze?
Nie, wiem, że nie jestem tak dobry jak Gekson, więc czas zostać bohaterem i dać mu spróbować.
Naszczwane jaszczurki! Wskakuj, Kotboy! Zrobimy to we dwójkę!
Świetnie!
Teraz muszę znaleźć idealny komin dla niuchodmucha!
Hej, Romeo!
Kot i jaszczurka na skokodożerze! To będzie zabawne!
Ach tak? Patrz na triki Geksona!
He? Chwila! Nauczyliście się? On jest mój!
To działa!
Gdzie wy lecicie?
Teraz moja kolej.
Odbiorę go!
W porządku.
Ha?
To go sobie weź.
A!
Teraz, Kotboy!
Hej, odczepcie się! Przestańcie, pidża śledzie!
Teraz, Sowello!
Całkiem nieźle, pidżamersi.
Świetnie skakałeś! Gekson, jesteś koto odlotowy.
To niesprawiedliwe! Wcale nie chcę chodzić, gdy będę rządził światem.
Hej, to może spróbuj poskakać. Lepiej uważaj, to trudne, jeśli nie jesteś zwinną jaszczurką.
Nie słucham was, pidżamersi! To mój skokodożer, więc zamierzam nim kierować jak tylko mi się... A! O! O!
Okej, trzeba to naprawić, zanim nadejdzie dzień.
Pomożemy!
Co robimy?
Dzięki, ale to moja wina, że w ścianie jest dziura, więc sam to naprawię dzięki koto prędkości. Pidżamersi, możemy świętować! Świat znowu udało się uratować!
Świat znowu udało się uratować! O, byłeś tak blisko. Spróbuj jeszcze raz.
Nie, niech Greg spróbuje.
O, jasne, dzięki! Ups.